Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na mapie No Man's Land. W dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie zbiory trawy, bo musimy zająć się kiszonką, żeby znów mieć więcej troszkę kasy. Więc ja bez zbędnego przedłużania lecę sobie z tematem, bo muszę to skosić. Tu mamy ziemniaki zasadzone i możliwe, że po tym sezonie będziemy robić nowe pola, żeby mieć jeszcze więcej, żeby mieć więcej pól. Tylko że tu tak naprawdę nie mam na razie gdzie, bo niestety mamy dużo, dużo drzew. Tylko jedynie co to tam na polu, obok pola z trzciną cukrową, bo tam mamy miejsce. No, jeśli uzbieramy kasę na nowy land, no to zakupię jakiś dalszy odległy land, żeby móc bezproblemowo sobie zrobić tam takie większe pole pod jakieś zboża, pod coś, pod jakieś warzywa, zobaczymy. Więc mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Oczywiście ja Was serdecznie zachęcam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że Wam odcineczek się spodoba i że chętnie go obejrzycie i będziecie chętnie go wchodzić na resztę moich filmów. Tu widzę pierwsze drzewa do wycinania, powoli się już robią kolejne, więc będziemy działać sobie. No te tutaj na środku będę musiał wyciąć, żeby tu oczyścić troszkę plac, ale to w późniejszym czasie troszkę. I będę musiał później wziąć ten karczownik do tych pni, żeby móc właśnie wykarczować to wszystko, żeby było tak jak należy tak naprawdę. Więc no oczywiście chwilę nam zajmie to, więc będziemy pewnie musieli timelapsy robić, bo chciałbym oczywiście na jednym odcineczku zrobić całe tą trawę na kiszonkę, żeby móc bezproblemowo sobie w następnym odcinku lecieć dalej, czyli już jakieś nawozy, jakieś opryski czy nawozy, żeby to przyspieszyć. Zobaczmy sobie, czekajcie, ustawię sobie bardziej. Zobaczmy sobie szybko, jak wygląda sytuacja z nawożeniem. No właśnie, pasuje nam i trzcina na wieś, i tutaj na wieś, więc oczywiście musimy sobie wypożyczyć ten rozsiewacz nawozu, żeby właśnie móc sobie to nawieść, żeby było, no po prostu, żeby było jak najwięcej tych plonów, no bo taka prawda, że no z tego mamy kasę i tylko z tego mogę się utrzymuję głównie. No powiem wam, że ta trzcina cukrowa będzie mega opłacalna, więc polecam każdemu, bo no nie oszukujmy się, koszty nie są jakieś duże, a pieniędzy od groma z tego. Więc ja was zapraszam na timelapsa.
Jesteśmy z powrotem. Musimy sobie wypożyczyć prasę. Choć zastanawiam się, czy nie zakupić prasy. Mielibyśmy pieniądze na to prawdopodobnie, jeśli bym sprzedał zboże i byśmy ją już kupili, tylko ona robi, tak, robi kostki, więc tak też zrobimy. Podpinam przyczepę, bo zapomniałem sobie, że mamy przecież pszenicę do sprzedania i musimy ją sobie sprzedać, więc bierzemy się szybko za sprzedaż tej pszenicy. Mamy 20 tysięcy litrów ponad, więc powinno być ponad 20 tysięcy, więc kupilibyśmy sobie prasę i miałbym już te podstawowe sprzęty dla siebie kupione i wtedy będziemy tylko mieli zbiory tak naprawdę. No zobaczymy, powiem wam tak, zastanawiam się, jak działa ta trzcina, bo niby zawsze było, że ona sama odrasta, ale jak na razie jest dalej, że jest zebrana, nie że jest zasiana czy coś, tylko jest zebrana. Zobaczymy, czy się zmieni to za 2 miesiące. Jeśli nie, no to będziemy musieli coś posadzić na niej.
No ma co ciągnąć, 20, prawie 2000 litrów pszenicy, więc no jest co ciągnąć. No ale ten ciągnik jest akurat mega mocny, więc damy radę. I tak, po tym sezonie będę chciał zakupić albo nowy land, albo ciągnik w końcu kupić sobie swój, żeby już przestać płacić te wynajmy. Jak już to wynajmować tylko sprzęty jakieś. O, ja wziąłem, no to nic. Dobra, powinno nas być teoretycznie chyba stać. A jeśli nie, no to braknie nam... Nie braknie, kurde, źle przeliczyłem, 60 tysięcy. Więc tak. Mamy mały problem. Jeszcze mamy w sumie słomę do sprzedania, więc możemy jeszcze słomę sprzedać na szybkości. I zobaczymy, ile nam braknie. Najwyżej sobie dobierzemy kredytu i po tym sezonie go od razu spłacę. Bo nie chcę tutaj iść w duże kredyty, żeby nie mieć później jakiejś zaległości. Żeby później po prostu sobie mieć czyste konto. Czekajcie, wykryjmy i ładujemy. Załadunek belek. Dobra. 82 tysiące litrów, no wiele za to nie weźmiemy, coś pewnie około 8 tysięcy. No ale zawsze to coś, że tak powiem. No i prawie nas stać, więc jest dobrze. Weźmy sobie kredyt. No, to było 79 tysięcy. Mamy 81 i możemy sobie kupić. Więc zakupujemy nową prasę i mamy w końcu swój sprzęt. Więc no będzie czym pracować. Tylko czekajcie, jeszcze muszę sobie sprawdzić, jakie kostki ona chyba do 220 cm obsługuje ta owijarka, którą mamy. Tak? Tak, do 220 cm obsługuje. Wypożyczony mamy tylko ciągnik, więc jest dobrze. Więc ja się biorę za prasowanie, żeby obrobić się dzisiaj z tym, co zaczęliśmy, więc no bierzemy się jak najszybciej. I czekajcie, jeszcze sobie muszę, kurde, nie ten przycisk, którym się zmieniało rozmiar belki. 220 dokładnie. Opuszczamy, uruchamiamy i lecimy sobie z tematem. Więc ja jeszcze raz Was zapraszam do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku i mam nadzieję, że Wam się będzie ten filmik podobał, więc zapraszam Was na timelapse, żeby jak najszybciej to wszystko ogarnąć.
No i jestem z powrotem. Powiem Wam tak. Na dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to będzie koniec. Na następny odcinek sobie zostawiam owijanie, zwożenie i wycinkę, bo mam tutaj kilka drzew do wycięcia, więc ja już sobie tam wyznaczyłem, które drzewa są do wycięcia, więc to sobie zostawiam na następny odcinek, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, zachęcam do reszty moich filmów, trzymajcie się, cześć!